Witamy wszystkich! W tym krótkim filmiku chcielibyśmy Wam przybliżyć historię 16 lutego 1918 roku. W tym szczególnym dniu został podpisany Akt Niepodległości Litwy, który stanowi fundament współczesnego państwa litewskiego. Jest to jedna z najważniejszych dat w historii narodu. Utworzenie nowego państwa, zarządzanego w sposób demokratyczny. Akt pomógł utworzyć państwo oparte o zasady równości, wolności oraz dobrobytu, w którym pokojowo mogą współżyć różne narody i grupy społeczne. Sygnatariusze aktu to 20 Litwinów wybranych do Litewskiej Rady Narodowej we wrześniu 1917 roku. Wśród nich był w tym dniu Stanisław Narutowicz, brat pierwszego prezydenta niepodległej Polski, Gabriela Narutowicza.
Dzisiaj zadajmy sobie pytanie, czy znamy tych, którzy 16 lutego 1918 roku wchodzili z niespokojnym sercem do domu sygnatariuszy, wtedy domu Sztrala, przy ulicy Sankowej 26 w Wilnie. Czy żywione przez nich idee i wartości są nam bliskie? Czym dla nas jest wolność i państwo?
Wolność należy obchodzić na wszystkich jej etapach i na wszystkie możliwe sposoby. Niech więc każdego roku, 16 lutego, będzie dla Was wszystkich możliwością niczym od nowa złożenia przyrzeczenia i obowiązania wobec Litwy.
Širdim ir rankomis tapyta, nors esam dar labai maži. Be galo mylim savo šalį šitą. Nupiešiu jūrą bėgančią krantu, ir smėlio pilį gintarais tapytą. O jei pavyks, nupiešiu burtinai, šėtonilkos nakties diena nušvitą. Juk nėr gražesnės Lietuvos nei ši, vaikų širdim ir rankomis tapyta, nors esam dar labai maži. Be galo mylim savo šalį šitą. Nėr gražesnės Lietuvos nei ši, vaikų širdim ir rankomis tapyta, nors esam dar labai maži. Be galo mylim savo šalį šitą. Nors esam dar labai maži. Be galo mylim savo šalį šitą.